Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Mój ideał Jezus, Syn Maryi. Bądź jak ja, do matki mojej podobny. Jezus. Bracie mój, dzieci podobne są do swojej matki. Ja podobny byłem do mojej matki bardziej, niż którekolwiek dziecko ziemskie było podobne do swojej. Z niej jednej będąc zrodzony, przypominałem dziewiczą matkę moją rysami twarzy, wejrzeniem, ruchami, całą zewnętrzną postawą. Kto mnie widział, natychmiast poznawał we mnie syna Maryi. Jeszcze podobniejsze były dusze nasze. Ojciec na podobieństwo moje ukształtował Maryję, aby ona później mogła mnie znowu urobić na swoje. Przez ciągłe zaś wpatrywanie we mnie, przez rozważanie w duszy swojej wszystkiego, co mówiłem lub robiłem, matka odtwarzała wszystkie usposobienia i właściwości mej duszy z niezrównaną doskonałością. I dlatego mieliśmy te same myśli, te same uczucia i tę samą wolę we wszystkim. Jej dusza przeszła w moją, a moja w jej duszę. Staraj się być tak jak ja, podobny do matki mojej. Bądź do niej podobny zewnętrznie skromnością. Niech widok twój wzbudza coś z tego uszanowania, z tego skupienia, które przejmowało ludzi, którzy ją widzieli. Zwłaszcza bądź do niej podobny wewnętrznie. Naśladuj jej cnoty. Są one niezrównanie wzniosłe i zarazem niezrównanie proste. Bo życie Maryi było podobne do twojego, tak, iż łatwo możesz zrozumieć albo odgadnąć, jak postępowała, albo jak byłaby postąpiła na twoim miejscu. Tak, jak i ona, najpierw będziesz rozpatrywał cnoty we mnie, potem patrzeć będziesz na swoją matkę, żeby wiedzieć, jak ona je odtworzyła. Naukę cnót otrzymasz ode mnie, ale zrozumiesz ją lepiej, kiedy ci ją wytłumaczy matka twoja.
Bądź czysty, ażeby być godnym dzieckiem Panny nad Pannami. Bądź pokorny i prosty, zapominający o sobie, jak o sobie zapominała służebnica Pańska. Bądź skupiony w Bogu i za przykładem Matki mojej rozważaj wszystko, co ci o mnie objawione zostało. Bądź silny w wierze i wierz, mimo pozorów przeciwnych, słowom Pana, tak jak ona im wierzyła. Bądź poddany woli Boga, jedno tylko umiejąc Mu odpowiadać. Oto ja, syn służebnicy Twojej, niech mi się stanie według słowa Twego. Bądź pełen miłości dla bliźniego swego, jak Maryja dla Elżbiety, albo w Kanie Galilejskiej, a zwłaszcza na górze Kalwarii. Z pomiędzy cnót mojej matki staraj się przede wszystkim naśladować tę, której ci brak i której ci najbardziej potrzeba. Naśladuj nie tylko jej cnoty, ale i usposobienia jej względem bliskich sobie, względem ukochanych rodziców Joachima i Anny, względem Jana, ulubionego ucznia mojego i zastępcy mojego przy niej, a szczególniej względem Józefa, którego otaczała przywiązaniem niewymownym, czcią i wdzięcznością za wszystko, czym był dla mnie i dla niej. Nie byłbyś prawdziwie jej dzieckiem, gdybyś się nie starał kochać i szanować tego, który tak był jej drogi. Ponad wszystko naśladuj usposobienie jej względem mnie. Maryja stworzona została wyłącznie dla mnie. Oddychała, pracowała, cierpiała dla mnie jedynie. Przy niej nauczysz się żyć dla mnie tylko i poświęcać się całkowicie dla mojej sprawy. Nauczysz się tego prędko i doskonale, bo wpatrywanie się w uczucia matki mojej dla mnie będzie miało moc przyciągającą cię i przemijającą, moc potęgi i subtelności, moc rozumu i miłości i łaski zupełnie szczególnej.
Przy niej doznasz mocą uczuć, które łączyły matkę z dzieckiem tego, co ona doznawała przy mnie. Cóż by w tym było dziwnego, gdybyś przy niej łatwo nabył uczuć jej dla mnie. Postępując za nią, wejdziesz także w zażyłość z Ojcem Niebieskim, którego uprzywilejowaną córką ona była od samego swego niepokalanego poczęcia, i z Duchem Świętym, który ją sobie wybrał na umiłowaną oblubienicę. Naśladowanie Matki mojej w tobie jeszcze jedno uczucie wzbudzi. Uczucie gorącej miłości dla dusz. O tym sama mówić ci będzie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.